Siemanko wszystkim, z tej strony Nieaktywni. Co dzisiaj robimy?
Dzisiaj robimy drabinka challenge, czyli podciągamy się na drążku, zaczynamy od jednego powtórzenia i co serię zwiększamy ilość powtórzeń o jeden. Zobaczymy, jak wysoko nam uda się dojść.
Kogo obstawiacie, kto odpadnie pierwszy?
No ty.
A ja obstawiam Błażeja.
Ja. No.
No dobra.
Dobra, zaczynamy.
Co każde powtórzenie robimy dziesięć sekund odpoczynku. Będziemy startowali w trójkę. Zobaczymy, kto wygra. Pierwsze powtórzenie.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Go! Pierwsze.
A, jest! Dobra, koniec, co?
Dobra, dziesięć sekund odpoczynku.
Dobra, no to dziękuję wszystkim za oglądanie.
Dzięki za oglądanie.
trzy, dwa, jeden.
Zostawcie subskrypcję.
Komentarz.
Komentarz zapomniałem, że dwa trzeba.
Dobra. pięćdziesiąt pięć następny. Nie. Minuta pięć.
dwadzieścia.
Minuta pięć, no.
Minuta pięć. Musicie zostawić koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, udostępnić film swoim znajomym.
Kurde, już wyuczył się na pamięć tego wszystkiego.
Bez kitu.
No.
Dobra, trzy sekundy jeszcze, no nie?
No. No jestem pompę.
Trzy, dwa, jeden, trzy, raz, dwa, trzy.
trzy, dwa, jeden, go!
Ej, a może będziemy teraz robili na tempo, które Grzesiu dyktuje?
Dobra.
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 Teraz robisz nam na tempo.
Bo Grzesiu jest za kamerą.
czterdzieści pięć chyba.
czterdzieści pięć.
Jeszcze chwileczka.
I będziesz mówił jakieś raz, raz, raz.
Wisimy na drążku, a ty będziesz mówił raz!
A.
Albo góra, dół, coś, Grzesiu.
Nie wiem.
Raz. Dwa. Raz. Raz. Dwa.
To już było, nie?
No.
pięć. Dobra, pięćdziesiąt i teraz pięćdziesiąt sekund to będzie czterdzieści po.
Myli, myli.
W sensie
Dobrze.
Jezus Maria.
trzy czterdzieści.
Mądry, mądry człowiek.
Powiem wam tak, no nie?
A teraz pięćdziesiąt sekund. No. No.
Ciężko będzie. Ale generalnie pamiętajcie, nieaktywni to są tylko od tego, żeby narzekać.
No.
No.
I od nagrywania filmu dla was.
Jo.
A ostatnio nie, nie nagrywaliśmy.
Ogólnie pod tym, pod tym e, filmem możecie nam zadać pytania na Q and A, na które wam odpowiemy.
Dokładnie. Robimy drugie Q and A, możecie zadać pytania.
dwa, jeden.
Sześć teraz.
Raz. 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 Dwa. Raz.
A to już? A to już koniec, dobra.
On myli, on myli po prostu.
Czyli
Masakra! Nieaktywni to są tylko od tego, żeby narzekać.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Siedem teraz.
Swoim tempem już.
No nie!
Nie, mów.
No nie, bo...
Raz.
No ja już mam trzy.
Dwa. Trzy. Raz. Dwa.
Dobra, już osiem zrobiłem.
No jeszcze jedną już.
Raz.
Już.
Nie wiem, czy was nie uciąłem.
siedem sekund.
Grzesiu nam zmylił.
<laughs> Czyli...
dwadzieścia pięć. Czyli trzydzieści pięć.
Ta, coś takiego.
To jest trzydzieści pięć. No ale to będzie długi film.
Ej, ale jak to robimy? Robimy, że półtora minuty przerwy później maksymalnie, czy jak?
Nie.
Czy jak będzie?
Albo tak.
Nie wiem, no ja zaraz odpadnę.
Tak mi się nudzi, no.
Półtora minuty.
Dobra. Czyli mała zmiana w zasadach.
Max półtora minuty.
Maks półtora minuty odpoczynku.
Dwie minuty.
Max półtora minuty.
Ja, do dwudziestu podciągnięć dojdziesz.
No to przy dwudziestu jest? O, rzeczywiście.
To będzie tyle, tyle minut.
Nie, co ty? Przy dwudziestu to jest już trzy minuty dwadzieścia sekund.
A ile ja tam mówiłem, bo już zapomniałem.
Nie, czekaj.
No dobra.
Ty, faktycznie, bo minuta nie ma tych.
trzydzieści pięć.
O, dobra.
trzydzieści pięć chyba. Tak, trzydzieści pięć.
Ej, ja jestem dobry z matematyki. Minuta sto sekund, pozdro.
Bo mi to nie ma tych stu sekund.
Jak to nie ma? A grosz ma, a złotówka ma sześćdziesiąt groszy.
Kurwa, jak to nie ma? Jak grosz? Skąd wiedziałeś?
Coś takiego.
No.
Skąd wiedziałeś?
Dobra.
dziesięć sekund.
No.
A jest inaczej?
Osiem robimy teraz czy ile?
Tak.
No osiem, osiem.
pięć, cztery, dwa, jeden.
cztery, trzy.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem.
Ła, palnąłem brodą.
Dobra. Ojeju.
Masakra, ale będzie hejt na...
Dobra, pięćdziesiąt...
Czyli dziesięć sekund. Po osiem. osiem, dziesięć.
osiemdziesiąt sekund, czyli...
No osiem, dziesięć, dobrze ci mówię, gości.
No osiemdziesiąt. Kurde.
Ej, ogólnie to jest jeden z tych filmów robionych na szybko.
Nie no nie, to wszystko zaplanowane było, wszystko systemy. Dla widzów. My myślimy o widzach, o kanale, o wszystkim. I planujemy.
Bez kitu.
To nie jest tak, że wychodzimy sobie i robimy spontan. No coś ty. Ja nigdy na spontanie nie pracowałem. Nigdy jak miałem iść na nagrywki, to... To dziesięć minut przed...
Ja w ogóle nigdy się nie podciągałem na
No.
Ogólnie to jest taka
drążku.
No tak, no.
ciekawostka, no nie?
Stary, pierwszy raz.
Zdradzimy wam taką ciekawostkę, zawsze jak przychodzimy na nagrywki, umawiamy się na przykład na szesnastą, to tylko, to tylko Błażej zawsze przychodzi punktualnie.
To Maciej się spóźni i przyjdzie na siedemnastą. No, bardziej punktualnie zawsze przyjdzie. I on nie może się nauczyć, że my przyjdziemy pół godziny później.
Dzisiaj przyszedłem dziesięć minut później, a wy byliście pięćdziesiąt minut później.
Prze... <laughs> Nie no nie, dwadzieścia minut później.
pięćdziesiąt.
Nie, na pewno nie.
czterdzieści, dobra, czterdzieści, czternasta dziesięć byliście, się umawialiśmy na trzynastą trzydzieści.
No jak? O.
No. Tragedia.
Tak to jest.
Zwyzywajcie ich w komentarzach, proszę.
Dobra. pięć, cztery, teraz dziewięć, trzy, dwa, jeden.
O kurde. Ile?
Raz. Dwa. Trzy.
Wow.
Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć.
Dobra, trzydzieści to jest...
Kurde.
Ale kat zajebisty macie, nie?
Y,
Błażejowi takie jajka chyba było widać, to się wytnie.
to jest dziesięć minut. Tak? dziesięć.
O nie.
O, dziesięć minut.
Ja nie chcę nic mówić, ale z tamtego kadru Błażejowi zawsze jajka widać.
No.
<laughs> Ups.
Ups. A Damian hajsem rzuca. To jest to, co on zarobił na YouTubie przez całą k***a karierę.
Patrz. Patrzcie, tyle. Tyle zarobiłem na was.
Coś takiego, nie?
Tyle na reklamach, które oglądacie.
Dramę zróbmy. Załóżmy Patronite'a i powiedzmy, że
Ty, bez kitu, a coś, coś Grucha kiedyś opowiadał, że tam jacyś koledzy jego coś tam. No to co? Stóweczka miesięcznie siada z tego YouTube'a.
Tak, ludzie do mnie, no. Ej, pewnie siada dwie stówy na głowę.
wyświetlę.
Tam z kanału, no, no, nie wiem. <laughs> Nie siada. A ile zarobi się najwięcej?
Bez kitu.
Nie no, mówimy na wizji czy nie?
To wy coś z tego macie?
Co?
To wy coś z tego macie?
dwadzieścia centów?
Mówimy na wizji czy nie?
Na razie jeszcze nic nie mieliśmy.
No, nic.
<laughs>
Bez kitu, nawet wypłaty jednej.
Tak, bo wypłata jest to czterech stówek.
Ja pierdzielę.
Jeżeli myślicie, że youtuberzy zarabiają dużo, to tak, youtuberzy zarabiają dużo, ale nie tacy jak my.
No, więc możecie udostępnić znajomym i może wtedy
Bez kitu.
dwadzieścia sekund chyba, albo
będziemy robić lepsze, tak, lepsze filmy.
No, bez kitu.
piętnaście sekund.
Każda subskrypcja, każdy like, każdy komentarz to taka dla nas motywacja, żeby te filmy jeszcze lepsze robić.
To jest y, jeden grosz. To jest jeden grosz. Każda subskrypcja to jest jeden grosz.
pięć, cztery, trzy, dwa.
Cztery. Teraz dziesięć.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Błażej góra! Osiem. Dziewięć. Dziesięć.
<laughs> Chuj, dobra.
Zesram się.
Dobra.
Ja już następnego nie zrobię.
dwadzieścia pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, plus pół minuty to jest jedenaście pięćdziesiąt pięć.
Dobra, ja odpadam na następną.
Nie no nie, wierzyć w siebie.
Bez kitu, ja puchnę.
To ledwo zrobiłem.
Wierzyć.
Ja bym więcej zrobił normalnie.
No.
Mm, przejebane.
Bez kitu. Ty, dawaj to. Teraz se chlej. Ej, ogólnie powinniśmy teraz zrobić jakąś taką ustawioną dramę, że na przykład nagle Paweł przybiega.
dwadzieścia pięć sekund.
Co?
Jak ty to k***a liczysz?
pięć sekund. pięć, cztery, trzy,
No, ostatnia seria.
Odpadamy.
dwa, jeden.
Jeszcze nie zrobię nawet do końca pewnie.
To jest łatwe.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem.
Dobra. <laughs> Starczy.
Osiem. Dziewięć.
Dziesięć. Jedenaście. Mamy to.
Nie wiem, kto wygra.
Oła.
Ja nie wiem.
Ja też nie mam pojęcia.
dwadzieścia pięć plus to jest trzynaście pięćdziesiąt pięć.
No, jeden nagramy jeszcze dzisiaj, to z treningiem.
Też. Ja bym jeszcze, jeszcze dwa nagrał.
Ej, ale tak ogólnie
Nawet. Takie fajne.
spróbujcie sobie tego samego wyzwania co my i dajcie znać, ile podciągnięć zrobiliście.
Dokładnie. To jest dobry pomysł. Taki challenge dla was, dla widzów.
Trzeciemu i pierwszemu ketchup
cztery,
Nie.
będzie.
trzy, dwa, jeden,
W sumie już mnie nie obchodzi, kto wygra.
Błażej, licz.
Raz! Raz!
dwa,
Raz!
trzy,
Raz!
cztery, pięć,
Raz! Raz!
sześć,
Raz!
siedem,
Raz!
osiem,
Raz!
Pierdolę.
dziewięć,
Ja poddaję, pasuję.
dziesięć,
No.
Raz!
jedenaście
Raz!
i dwanaście.
Skąd on ma tyle siły, to ja nie wiem.
Jestem mistrzem.
Bo grucha niepełny robi.
Jaki niepełna. Wszystko, no, wszystko ładnie, pięknie.
Bez kitu. Grucha robi niepełnosprawne pompy, te podciągnięcia, a my już kończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Koniecznie łapkę w górę zostawcie, subskrypcję, komentarz. Napiszcie, jaki challenge byście chcieli następnym razem oraz pytania do Q and A. A co, my uciekamy.
Uciekamy. Siemka.
Ta, elo.
Siemano!